Wszystkie wymienione klipy znajdziesz w telewizji Mixtape, dostępnej w najlepszych sieciach kablowych w kraju. Kolejny tydzień przywitał nas razem z nowymi rapowymi rzeczami. Oczywiście hitem tygodnia była gala Popkillerów i jej osobliwości. Sądząc po tym, co pisze się w internecie, chyba tym razem nie udało się przebić oscarowej gali. A złośliwi mówią, że oscarowy liść by się tam przydał na odmułkę paru osobom. Serio? Nagrody rozdane. Gratulacje dla zwycięzców, a jeszcze większe dla tych, którzy nagrody odebrali. Dla nas spoko. A wy jak? Zadowoleni? To może rzućmy okiem i uchem, co tam pojawiło się w tym tygodniu na świeżo. Jako pierwszy w tym tygodniu pojawił się Głowa PMM. Głowa wraca z drugim solowym albumem. Ciekawe, co u węża tak w ogóle. No i trzeba przyznać, że ma się całkiem nieźle. Charakterystyczny głos Głowy w sumie nawija zawsze na poziomie i mocno trzyma się ulicy i to wszystko pozostaje sobą. To dobrze, bo nie poskręcały go trendy. Najnowszy singiel to Imię z gościnnym udziałem Erosa i Cywińskiego na refrenie. Duet Ero i Głowa zawsze siada, więc pasują idealnie. Cywiński za to wjeżdża z typowym śpiewanym refrenem. Do tego uliczny klip PMM w całej odsłonie. Polecamy. Graliście lub gracie w Mortal Kombat? MISZEL gra na bank. To tytuł nowego singla, który wjechał do netu chwilę temu. Można powiedzieć, że w przededniu premiery drugiej solóweczki możecie zobaczyć typowo mortalowy klip do Mortal Kombat. W klipie MISZEL wygrywa wszystko. Czy rapowo też? Raczej tak. Numer na patencie, jest dirty i jest spoko. Ale chyba z Michelem jest tak, że albo się go w opór lubi, albo wcale. No nie, poczekajmy na album. I na koniec numer na 100 jest połączeniem raperów o życiu, albo źle zrozumieliśmy, ale chyba nie o sam kawałek chodzi tylko. Choć nieczęsto się zdarza, to jednak tu najważniejszy zdaje się być klip, bo numer na 100 to kawałek promujący galę Fame MMA. I na klipie pojawiają się, uwaga, wszyscy zawodnicy Fame'u z najnowszej gali. Jest melanż, jest dobry beat, chłopaki nawijają. No w sumie to gra gitara. Chyba że nie, to dajcie znać. Pozdro. Wszystkie wymienione klipy znajdziesz w telewizji Mixtape, dostępnej w najlepszych sieciach kablowych w kraju.